Większość maturzystów robi to źle. Jeśli chcesz sprawdzić poziom nauczania na wybranej uczelni, nie popełniaj tego błędu. Cześć, jestem Ania i prowadzę Ciesz Się Przyszłością, gdzie na spotkaniach indywidualnych wspieram młodych ludzi w wybieraniu kierunku studiów. A tutaj dzielę się z Tobą krótkimi, praktycznymi poradami, które możesz wdrożyć samodzielnie od razu. Więc jeśli teraz wybierasz kierunek studiów, to kliknij plusik i obserwuj mnie. Pewnie kojarzysz rankingperspektywy, prawda? To ranking z 20-letnią tradycją i Twoi rodzice mogą go kojarzyć jeszcze w wersji papierowej. Tylko że większość osób kojarzy ten ranking jako taki ogólny ranking uczelni. Ale Ty możesz skorzystać z niego o wiele lepiej. Sprawdź u nich ranking kierunków studiów. Tam wybierasz grupę kierunków, która Cię interesuje, potem konkretny kierunek, o którym myślisz i zauważysz, że nie ma tam wszystkich kierunków świata, ale jest naprawdę wiele i są wszystkie te najpopularniejsze. A po co sprawdzać tak dokładnie kierunek, a nie ogólnie uczelnię? Bo na przykład ekonomia na Uniwersytecie Przyrodniczym w Poznaniu jest na 24. miejscu na 38. Dla porównania na Uniwersytecie Ekonomicznym ekonomia jest na miejscu trzecim. Ale już na przykład dietetyka na Uniwersytecie Przyrodniczym wypada o wiele lepiej niż ekonomia i jest na miejscu piątym na 23. Przyda Ci się taka wskazówka? To zapisz, żeby nie zapomnieć tej strony i obserwuj mnie po więcej porad.